Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Jak zawsze karty zostały rozłożone z największą atencją i intencją dla dobra wszystkich, bez szkody dla nikogo. Kochani, dzisiaj mamy nów. Mamy czas oczyszczania, czas zastanawiania się nad naszymi drogami, nad możliwościami i nad tym, jak najlepiej pozbyć się, usunąć wszystko to, co nam ciąży. Życzę Wam, aby ten nów przyniósł Wam wytchnienie, oczyszczenie, spojrzenie na nowe możliwości w radości ducha, w zielonym świetle miłości. A życzę Wam, aby ten czas był dla Was bardzo łaskawy, sprzyjający i oczyszczający. Dobrze, aby nie przedłużać, jak zawsze, przejdźmy do czytania energii dnia codziennego. Jak zawsze najpierw karty tarota. Może dzisiaj tu jakoś. <clears throat> Sąd Ostateczny. Bardzo zdecydowana, mocna energia. Kochani, karta Sądu Ostatecznego informuje nam o człowieku, który stanął przed jakby końcem swojej drogi. To, co przeżył, to, co dokonał, to, co osiągnął, aby mogło się zrealizować i żeby mógł pójść dalej, trzeba to przyjąć z całym inwentarzem, z godnością, uznać za to za przeżyte. Aby mógł nastąpić nowy etap, coś musi odejść, coś musi umrzeć, coś musi być zakończone, aby mogło narodzić się na nowo. To dosyć trudny etap, ponieważ na końcu naszych dróg, czy to w podejmowaniu decyzji, czy to w relacjach, czy po prostu tak naszych zwykłych ludzkich przerabianiach pewnych rzeczy, pewnych tematów, zawsze mamy głowę pełną zastanowień, zawsze mamy mnóstwo pytań. Czasami trzeba po prostu odpuścić, uznać, że to, co się wykonało, to, co zaistniało, to, jaką pracę wykonaliśmy, było najlepsze, najbardziej właściwsze i jedyne, które mogło zaistnieć.
Zamknijmy ten etap, przyjmijmy to jako coś, co przeżyliśmy, coś, co przerobiliśmy i aby móc wzrastać energetycznie, iść dalej w swoim rozwoju mentalnym, ale też i takim ludzkim, czyli w poczuciu godności, musimy zamknąć ten etap, aby mógł nastąpić nowy, równie dobry, a może i nawet lepszy etap. Dzisiaj mamy nów, tak jak powiedziałem, oczyśćmy się, zdejmijmy z siebie bagaż, balast rzeczy niepotrzebnych i myślę, że energia <clears throat> właśnie karty Sądu Ostatecznego będzie nas w tym umacniać, będzie nas patronować i będzie nam bardzo przydatną. Tyle energia kart tarota. Zobaczmy teraz energię minerałów. A może dzisiaj tu. Kryształ górski. Uzdrowienie. No pięknie koreluje z kartą właśnie Sądu Ostatecznego. Kryształ górski odpowiada za układ oddechowy, układ immunologiczny, za nasze oczy. Kryształ górski pomaga w leczeniu katarakty, jaskry, pomaga przy krótkowzroczności, pomaga w łagodzeniu bólów głowy, takich ciężkich, migrenowych bólów głowy. Pomaga nam łatwiej przejść przez pewne infekcje, oczyszcza nas, uzdrawia nas, dodając wigoru, dodając energii. Pięknie reguluje przepływ energii w naszych meridianach, wspomagając i wzmagając nasze wibracje. Możemy energetyzować kryształem górskim wodę. Możemy ją używać zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie, po prostu ją popijając. Kryształ górski daje nam niesamowitą ochronę, daje nam taką możliwość wzrostu energetycznego w dobrym poczuciu i bezpieczeństwie. Kryształ górski pomaga również w lepszym zrozumieniu własnego ja, w zajrzeniu w siebie. Kryształ górski pomaga w lepszych kontemplacjach, pomaga nam w momentach, kiedy myślimy nad naszym jestestwem, nad naszą przyszłością, pomaga nam zobaczyć to lepsze światło i jest bardzo pomocny w medytacjach. Kryształ górski pięknie współpracuje ze wszystkimi czakrami, tak jak powiedziałem, ale głównie dedykowany jest czakrze korony.
Dedykowany jest dla osób spod znaku lwa, panny, koziorożca i strzelca. Kochani, kryształ górski oczyszczamy pod bieżącą letnią wodą, a energetyzujemy w promieniach porannego słońca. Kryształ górski również służy do ładowania energetycznego innych minerałów. Także jest to naprawdę wszechstronny, bardzo dobry, bardzo mocny minerał uzdrawiający. Tyle energia minerałów. Zobaczmy, z jaką energią opiekuńczą będziemy mogli dzisiejszy dzień przeżyć, przejść, co nam podpowiedzą, jakich wytycznych nam udzielą. Poparcie, marzenia, możliwości. Kochani, karta poparcie. Dobrze jest mieć poparcie osób nam przychylnych, mieć możliwość wsparcia się ich na decyzyjności, wiedzieć, że ktoś jest nam przychylny, wtedy my stajemy się mocniejsi, działamy z większą siłą, większym przekonaniem i większym zaangażowaniem. Dobrze mieć tak zwane zabezpieczone plecy, aby móc poczuć to właśnie oparcie w naszym działaniu. Ale poparcie to też druga strona przysłowiowego medalu. Starajmy się wtedy, kiedy wzrastamy energetycznie, wtedy, kiedy czujemy się pewniej, wtedy, kiedy w danej dziedzinie, w danym temacie czujemy się dobrze i możemy oferować komuś swoją pomoc, swoje poparcie, czyńmy tak, ponieważ ta energia dzielona wzrasta. Zaoferuj komuś swe poparcie. Czerp radość z udzielania pomocy innym. Tak jak powiedziałem, energia poparcia dzielona wzrasta. <clears throat> Karta marzenia. Piękna karta. Ona daje nam możliwości kreowania swojej przyszłości, swojego dobrobytu, swojego dobrostanu. Marzenia czasami są bardzo ulotne, ale pamiętajmy, że energia wypowiedziana, zapisana, nawet jeżeli tyczy się naszego najbardziej irracjonalnego marzenia albo najbardziej odległego marzenia, to jeżeli z odpowiednią atencją i intencją myślimy o tym, wyrażamy wszechświatowi nasze pragnienie, to w swoim czasie najczęściej otrzymujemy tą łaskę i dostajemy marzenie, o którym tak bardzo myśleliśmy. Myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Tak jak powiedziałem, odpowiednia intencja i atencja potrafi zdziałać cuda.
Możliwości. Bardzo kreatywna, bardzo twórcza energia. Starajmy się zajmować różnymi rzeczami. Starajmy ubogacać swoje wnętrze, ale i ubogacać swoje zewnętrze, starając się uczyć, starając się robić różne rzeczy. Wtedy nasze możliwości twórcze, kreatywne, możliwości tworzenia wzrastają. Każdy z nas jest doskonały w różnych dziedzinach naszego życia. Jedni pięknie śpiewają, inni cudownie malują, jeszcze inni pięknie piszą. Starajmy się próbować jak największej ilości zadań. Na pewno każdy z nas znajdzie swoją drogę, swoją ścieżkę, na której będzie czuł się najlepiej i będzie miał możliwość realizacji w jak najlepszym tego słowa znaczeniu. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Tak, to kolejna podpowiedź. Otwórzmy się na możliwości. Zamknijmy to, co jest nam niepotrzebne. Mamy nów, więc skorzystajmy. Oczyśćmy, uwolnijmy się od energii, które w nas zalegają. Pamiętajcie, że rzeczy, które mamy w głowie, które o kiedyś prosiliśmy, rzucone dawno, dawno temu zaklęcia, czy na dobrobyt, czy na prosperity, czy właśnie niezrealizowane marzenia, a uwolnijmy tą energię. Czasami, aby przyszło coś nowego, musimy zrobić totalny porządek, otworzyć wszystkie okna, umyć przysłowiowe okna i podłogi, zrobić przewiew w naszym domu, ale też i w naszej duszy. Otwórzmy się na nowe możliwości, zróbmy porządki, aby te możliwości mogły zaistnieć, bo jeżeli mamy przepełniony dom, przepełnione głowy, przepełnione szafy, to po prostu to nowe nie nadejdzie ze względu na to, że nie ma na to nowe miejsca. Więc starajmy się oczyścić i przyjąć możliwość na otwarcie się na te nowe możliwości. Tyle energia kart opiekuńczych. Na końcu, jak zawsze, zaproponuję Wam energię run. Zobaczymy, z jaką energią dzisiaj będziemy mieli do czynienia. Jest to runa lot. Runą lot opiekuje się Merkury. To działanie, to energia, to prędkość, to zmiany. Jak najbardziej dzisiaj widzę, że energie są bardzo spójne, bardzo mocne i bardzo pomocne. Runa lot nadaje nam prędkości działania. Runa lot toruje nam drogę, otwiera to, co może dla nas przyjść, co może być dla nas potrzebne i to, co może nas budować. Runa lot uwzniośla nas, uskrzydla, dodaje działania zarówno naszym energiom, jak i naszemu umysłowi, aby pozbyć się tego, co jest balastem i móc otworzyć umysł i nasze możliwości na to, co ma przyjść. Runa lot jest bardzo pomocna, bardzo dedykowana osobom, przed którymi jest trudna rozmowa kwalifikacyjna, jakaś rozmowa biznesowa, jakieś wyjście, które będzie musiało wygenerować z naszej strony pewną elokwencję, być może jakaś rozmowa z partnerem, partnerką, z przyjacielem, która niekoniecznie może być łatwa, może dotyczyć jakiegoś problemu, który trzeba rozwiązać. Runa lot będzie nam jak najbardziej wtedy pomocna, ponieważ utoruje nam jak najprostszą, jak najbardziej dobrą ścieżkę, abyśmy przepływ naszych myśli, naszych intencji był jak najłatwiejszy, jak najlepszy i jak najbardziej uwznieślający właśnie. Tyle energii na dziś, kochani. Pięknie Wam dziękuję. Bardzo jestem szczęśliwy, że tak miło mnie przyjmujecie. Jestem bardzo za to wdzięczny. Pięknie Wam dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za tyle ciepła i tyle dobra, które z Was płynie dla mnie. Jest to dla mnie bardzo budujące. <laughs> Moje serducho rośnie i chciałbym Was wszystkich obdarować tą dobrą, pozytywną, zieloną energią serca. Po stokroć Wam dziękuję. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie i mam tą świadomość, że dzięki Wam, dzięki Waszej dobroci, wyrozumiałości, dzięki Waszym słowom, buduje się też moje wnętrze. Tu nie chodzi o taką tylko zwykłą dumę czy pychę, absolutnie. Wiecie, aby móc działać dalej, funkcjonować, czasami trzeba poczuć właśnie to oparcie, to poparcie, aby te marzenia mogły dalej zaistnieć, abym mógł mieć więcej możliwości dotarcia do Was z wieloma różnymi wiadomościami. Chciałbym rozwijać dalej ten mój kanał, chciałbym przychodzić do Was z różnymi informacjami, a cały czas zdobywam wiedzę, cały czas również się uczę. No mam tą cudowną możliwość, że Pochodzę z takiej, a nie innej rodziny. Moja babuszka była cudownie magiczną osobą. Udało mi się dotrzeć do pewnych dokumentów, do pewnych zapisków jej, ale to wszystko powolutku będę Wam przedstawiał. Także jeszcze raz pięknie, pięknie Wam dziękuję za wsparcie, za dobre słowa. I cóż, życzę Wam, aby ten Wasz dzień był być może w dobrym osądzie, abyście mogli uwolnić swoje działanie, swoje myśli, swoje energie w jak najlepszej intencji, abyście poczuli poparcie, mogli kreować swoje marzenia i mogli mieć otwartą przestrzeń do nowych możliwości. Korzystajcie z darów Matki Ziemi. Dziś jest to jeden z najpiękniejszych darów, jest to kryształ górski, uzdrowienie. I niech wasze myśli szybują wysoko, wasze serca będą otwarte na to, co nowe i spełnienia Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pięknego dnia i do usłyszenia jutro.